Czy chcesz cieszyć się doskonałą rozrywką bez dodatkowych opłat? Mamy dla Ciebie wyjątkową ofertę. Stowarzyszenie Telewizji Kablowej Centrum w Zgierzu oferuje 4 miesiące telewizji całkowicie za darmo. Nie płacisz ani złotówki przez pierwsze 4 miesiące. Serdecznie zapraszamy do podpisywania umów. Wystarczy podpisać umowę na 24 miesiące, a telewizja trafi prosto do Twojego domu. Szczegóły oferty dostępne w biurze obsługi klienta przy ulicy Lechonia 2 w Zgierzu. Zapraszamy!
Dzień dobry, Marcin Kowalczyk. Mamy piątek, 2 maja, czyli święto Flagi Państwowej, a ja zapraszam na kolejne wydanie programu lokalnego Telewizji Centrum. Ulicami naszego miasta przeszła dziś defilada patriotyczna. To wyjątkowy moment dumy i jedności.
Ulicami miasta przeszła dziś uroczysta defilada z okazji Dnia Flagi Rzeczypospolitej Polskiej. W wydarzeniu wzięli udział mieszkańcy, radni, uczniowie, samorządowcy, przedstawiciele władz oraz harcerze z miejscowego hufca.
Zapraszamy wszystkich, idąc przez miasto, zawsze zapraszamy wszystkich tutaj mieszkańców miasta, żeby dołączyli do nas, żeby razem z nami mogli świętować. Jest to kwestia takiego obowiązku i tego, żeby pokazać młodszym pokoleniom, że jednak wartości patriotyczne są ważne.
Uczestnicy nieśli biało-czerwone flagi, które można było odebrać bezpłatnie po okazaniu karty mieszkańca, a wyjątkowym symbolem była ponad stu kilkumetrowa flaga niesiona przez tłum. Zapytaliśmy mieszkańców, dlaczego postanowili wziąć udział w tym symbolicznym marszu.
Z okazji właśnie Dnia Flagi, Święta Flagi, warto uczestniczyć w takim inicjatywie.
Dla ciebie ważne są te właśnie barwy biało-czerwone?
Bardzo ważne są.
Czerwona oznacza krew wylaną za ludzi, ludzi, którzy walczyli za Polskę naszą wspaniałą.
Można pójść z flagą, maszerować z flagą i dumnie rozpamiętywać dzień przed konstytucją.
Szacunek dla naszej flagi, dla naszego państwa. Proponujemy tutaj tożsamość państwa polskiego. Także wspaniała uroczystość. Zachęcamy wszystkich do brania udziału.
Widzę, że flaga od miasta. Udało się
Nie tylko, ale chciałem zaznaczyć, że również to jest Polska.
Nowe linie, więcej przesiadek, jeden bilet na wszystko. Zgierską komunikację publiczną czekają duże zmiany.
Zmiany, które wejdą w życie najprawdopodobniej w 2026 roku, mają całkowicie przebudować układ autobusowy w Zgierzu. Najważniejsze założenie? Skoncentrowanie linii i zwiększenie częstotliwości.
Konkret jest taki, że te linie, które zaproponowaliśmy, będą miały większą częstotliwość, będą przejeżdżać przez punkty przesiadkowe, na których będzie można się przesiąść na transport szynowy.
Najbardziej kluczowa ma być linia D, która po przebudowie ulicy Kolejowej połączy centrum miasta z dworcem, ale to nie wszystko.
Druga linia, która będzie obsługiwać osiedle, ulicę Długą.
Nowością będą też autobusy na życzenie, mniejsze pojazdy uruchamiane przez aplikacje, które mają dowozić mieszkańców z trudniej dostępnych rejonów miasta.
Dla mnie bardzo ważne jest też to, żeby zająć się osobami, które są wykluczone komunikacyjnie, ale przy pomocy odpowiedniego narzędzia.
Duże zmiany szykują się też w systemie biletowym. Zniknie podział na taryfy łódzką i zgierską. Pojawi się jeden wspólny bilet czasowy, najlepiej elektroniczny.
Moim marzeniem jest bilet elektroniczny, ale też jednorazowy i będę starał się to marzenie zrealizować. To znaczy, żebyśmy przy pomocy naszych kart, które mamy w portfelu, mogli zapłacić za każdy bilet w kasowniku.
Zmienią się trasy, sposób płacenia i podejście do komunikacji. Ale czy wszystko ruszy 1 stycznia 2026 roku?
Taryfę to oczywiście będziemy musieli w Radzie Miejskiej przeprowadzić cały proces i ta uchwała jest oczywiście wymagana, konsultacje i wiadomo, że to w ten sposób będzie przebiegać. Natomiast niezależnie od tego, czy uda się przekonać radnych, czy nie, to sposób wnoszenia opłaty Zależy już tylko od nas i to na pewno się zmieni. Nie wiem, czy 1 stycznia, bo tak jak wszyscy wiemy, są procedury przetargowe. Mamy nadzieję, że się uda zdążyć do 1 stycznia.
Więcej konkretów poznamy pod koniec maja, wtedy MUK zaprezentuje szczegóły rewolucji w zgierskim transporcie. Do tematu wrócimy.
Niebieskie Igrzyska to ogólnopolskie wydarzenie, które ma uświadamiać, że wszyscy jesteśmy równi, niezależnie od tego, jak postrzegamy świat, czy jak go czujemy. Niebieskie Igrzyska to niezwykłe wydarzenie, które łączy w sobie elementy sportu, edukacji i integracji społecznej. Organizowane w kwietniu, miesiącu poświęconym szerzeniu wiedzy o autyzmie, stanowią one wyjątkowy sposób uczczenia Światowego Dnia Świadomości Autyzmu, przypadającego na 2 kwietnia. W Zgierzu również mogliśmy uczestniczyć w Niebieskich Igrzyskach zorganizowanych przez Szkołę Podstawową nr 11.
Organizujemy to, ponieważ mamy sporo uczniów, którzy są osobami właśnie z niepełnosprawnościami intelektualnymi. Chcieliśmy tak zjednoczyć jakby całą społeczność tutaj.
Poszerzyliśmy nasze działania o zaproszenie gości z innych szkół, między innymi z ośrodka szkolno-wychowawczego, ze szkoły podstawowej nr 1 z oddziałami integracyjnymi oraz przedszkole numer 3 integracyjne z oddziałami specjalnymi.
Całe wydarzenie odbywało się na boisku szkolnym i składało się z kilku stref, w których uczestnicy mogli prowadzić różne zajęcia. Strefa sensoryczna, strefa kreatywności, strefa relaksu i odpoczynku, a przede wszystkim strefa sportowa.
Najważniejsze jest też, że jest strefa sportowa, gdzie dzieciaki właśnie, nie wiem, trudno powiedzieć, że rywalizują, współzawodniczą ze sobą w różnych konkurencjach.
Konkurencje drużynowe nie tylko sprzyjają aktywności fizycznej, ale przede wszystkim służą budowaniu relacji, wzmacnianiu poczucia wspólnoty i integracji w grupie. Ideą Niebieskich Igrzysk jest pokazanie, że dzieci z autyzmem, podobnie jak ich rówieśnicy, mogą aktywnie uczestniczyć w życiu sportowym i społecznym. To inicjatywa, która łamie stereotypy i udowadnia, że każdy ma prawo do radości ze wspólnego działania i sukcesów na miarę własnych możliwości.
Nasza szkoła wcześniej przygotowała te plakaty, natomiast te wstęgi, które są pomiędzy plakatami, są wypełnione rączkami i serduszkami, które tutaj uczestnicy dzisiaj przygotowali w strefie kreatywności.
W 2024 roku skala przedsięwzięcia była imponująca. Ponad 315 tysięcy dzieci z placówek edukacyjnych w Polsce oraz z 8 polonijnych szkół za granicą wzięło udział w Niebieskich Igrzyskach. Ta rosnąca popularność świadczy o tym, jak wielkie znaczenie społeczne ma to wydarzenie.
Co jest fajnego tutaj dzisiaj?
Że jest dużo atrakcji.
Teraz bawimy się w kolory. Niedawno byłyśmy tam na strefie odpoczynku.
Zbierałem opręże i ćwiczyłem.
Bawię się z dziećmi i będą też jakieś tam rywalizacje chyba.
Robiłam takie słoiki jakby, takie do trzęsienia.
Jeszcze tam są takie do odciskiwania rąk. Jest fajnie, pięknie i podoba mi się tu. Nie wolałabym się uczyć, na pewno nie.
Od kilku lat ta impreza stała się dla wielu szkół, przedszkoli, a nawet całych gmin i miast integralną częścią obchodów związanych z autyzmem. To piękny przykład na to, jak przez wspólne działanie można zwiększyć świadomość społeczną, promować wartości takie jak empatia, zrozumienie i solidarność, a jednocześnie pokazywać, że sport może być dostępny dla każdego. Niebieskie Igrzyska to nie tylko zawody, to przede wszystkim święto otwartości, szacunku i akceptacji. Zapytaliśmy mieszkańców Zgierza w okolicach Galerii Zgierskiej, na kogo oddadzą swój głos w nadchodzących wyborach prezydenckich.
Dziś w okolicach Galerii Zgierskiej zapytaliśmy mieszkańców Zgierza, na kogo planują oddać swój głos w najbliższych wyborach prezydenckich. Dziękujemy wszystkim, którzy podzielili się swoją opinią.
O, pan Trzaskowski, zdecydowanie.
A dlaczego akurat pan Trzaskowski?
Ładny, przystojny.
Przystojny, po prostu. To jest człowiek, który nadaje się na prezydenta i jest godzien nas reprezentować. Wykształcony, mądry człowiek, ja wiem, no dobrze ułożony, tak trzeba powiedzieć, bo to resztę to w ogóle...
Tylko Nawrocki.
Dlaczego Nawrocki?
Tamten jest w Olsztynie go Niemcy opłacały. Ja, syn jest w Niemczech i we wszystkich gazetach niemieckich pisze, że nasz człowiek to jest Trzaskowski. No nie powinno tak być. No to ja jestem za platformowiec, no ale no jak tak może być, żeby już Niemcy piszą, że Trzaskowski nasz człowiek? No to się w głowie nie mieści. No to jest zdrada. Jak w Olsztynie był ten kampus, wszystko Niemcy opłacały. No jak tu? A Polaki od czego są?
Ale pan faktycznie jest wyborcą Platformy?
No tak, ale to, co mi się teraz robi, to mi się bardzo nie podoba. Ja żyłem jak lord, jak żył PiS. Bluźniłem na nich, ale teraz to jest tragedia. Ja na chleb już nie mam.
Oczywiście Prawica albo Konfederacja.
O, czyli w ten sposób, czyli albo pan Nawrocki, albo Mentzen ewentualnie.
Tak jest.
Tu pani jak wygląda?
Również z mężem mamy poglądy.
Zgodnie z założeniami nie powinno być ani prezydent, ani partia rządząca z jednej opcji, czyli już mamy rządzących. Dobrze byłoby, żeby była jakaś konfrontacja i żeby były jakieś odmienne zdania na pewne rzeczy, tak? Bo jeżeli będziemy wszyscy jechali na jednym wózku, to może być źle.
Fajnie, że pan to uzasadnił, bo
W demokracji tak powinno być, no nie?
Powiem, bo nie
Nie, to tajemnica.
Też.
Karol Nawrocki.
Dlaczego właśnie Karol Nawrocki?
No przede wszystkim jest konserwatystą, jest patriotą w dobrym tego słowa znaczeniu, jest człowiekiem prawdomównym. No, póki co wystarczy.
Ma szansę wygrać?
Trudno powiedzieć, ale no, mam nadzieję, że tak.
Ja mam wybranego kandydata swojego jednego, prawda? I przy tym zostanę.
To jest, przyzna się pan, czy to będzie Trzaskowski, czy Nawrocki?
Nie przyznam się, na tego pierwszego raczej nie, no bo po prostu się nie sprawdza w stolicy z tego, co się orientuję, także tutaj nie ma dyskusji i złudzeń po prostu.
No takim najbardziej to Mentzen moim zdaniem akurat trafia do wielu młodych ludzi, tak.
Widzę młodych, mówię, zapytam, tutaj też Mentzen, czy ktoś inny ewentualnie?
Jeszcze się zastanowię się.
Teraz na debacie dobrze chyba wypadł, z tego co widziałem, tak moim zdaniem, więc...
Mentzen?
Też Mentzen, no.
Chyba Trzaskowski mi się wydaje, tak. No mi się wydaje, że chyba w miarę tak logicznie mówi, zwłaszcza że no nie ukrywajmy, każdy z wyborców jest inteligentną osobą, tylko że czasami takie kocopoły potrafią gadać, że trudno tak naprawdę wybrać, wyszukać po prostu w tym wszystkim najlepszego kandydata, tak mi się wydaje.
Jeszcze nie mam pomysłu.
Planowałem na lewicę, ale trochę mnie zraża sytuacja, że...
Pan mówi o Magdalenie Biejat?
Tak, tak. Ale trochę się zniechęciłem tym, jak powiedziała, że jest przeciwna obniżaniu składki zdrowotnej. To jakby mnie, no jakby, ale sprawy te ochrona kobiet, tak, czy prawo do aborcji, to jakby mnie przekonuje do lewicy. Także tu jestem jakby na rozdrożu odnośnie tej pierwszej tury.
Trzaskowski. Trzaskowski. Tak. Pani Nawrocki, Trzaskowski, może Mentzen?
Absolutnie Trzaskowski, jeżeli.
Będzie głosować na pana Nawrockiego, bo wszyscy chcą na Trzaskowskiego.
W życiu, proszę pana.
Czyli na Trzaskowskiego.
Oczywiście.
Na pewno pójdę, będę głosować zgodnie z sumieniem.
Pani ma swój wybór już?
Mam, na Trzaskowskiego. Dziękuję.
Nawrocki.
Nawrocki, Nawrocki.
Prezydent Trzaskowski, Nawrocki, może ktoś inny?
Nawrocki. Nawrocki.
Dlaczego Nawrocki?
No, bo jest mądry człowiek, nie ma takiego.
To samo mówią o Trzaskowskim. I kogo tu wybrać?
Trzaskowski on nie może w Warszawie dać rady, a Polsce da radę.
No, trzeba kogoś wybrać.
Na kogo na przykład?
No kogo? Jakiegoś młodego. Młodego, żeby tych starszych już pogonić.
Czyli jakie nazwisko pana interesuje?
Ta kobieta.
Pani Magdalena Biejat?
No mogłaby być pani Magdalena albo Mencel.
Żaden z tych, co kandydują.
A pan idzie na wybory?
Tak, wybieram się.
A to kogoś pan wybierze?
Prawdopodobnie Stanowskiego.
To jest moja tajemnica. Będę głosowała na Rafała Trzaskowskiego.
Okay. A dlaczego akurat na pana Rafała?
No dlatego, że najbardziej mi odpowiada wśród kandydatów, które są. No. Którzy są, tak?
A dlaczego na Rafała Trzaskowskiego?
No jest mądrzejszy, on zna język, zna politykę zagraniczną, wszystko zna.
Na Karola Nawrockiego.
Nawrockiego akurat?
A właśnie dlatego, że mi się najbardziej z nich wszystkich podoba.
No, bliżej Rafała, zdecydowanie.
No, zastanawiam się, ale będzie to raczej pan Trzaskowski. Obserwując to, co się dzieje, no to jednak pan Trzaskowski, przynajmniej języki, klasa, no i obycie w polityce.
Świetnie. Mam nadzieję, że wydawca pisowski mi to nie wytnie. Kogo państwo zagłosują?
Na Nawrockiego.
Nawrockiego. Dlaczego pan Nawrocki akurat?
Dlatego, że my jesteśmy patriotami. Nasi dziadkowie poginęli w Oświęcimiu także.
Proszę pana, do tego, co z Rosją tam kombinuje. Maciak? No, z Maciaka.
Maciaka?
No tylko Trzaskowski, nikt większy.
Dlaczego pan Trzaskowski?
Dlatego, że on doprowadzi do równości, po prostu do sprawiedliwości. I uważam, że jest najbardziej wykształcony. Dziękuję bardzo.
Ja na Grzegorza Brauna.
To ciekawy głos, pierwszy tutaj na galerii. Dlaczego akurat pan Grzegorz?
No bo uważam, że mówi prawdę, no dlatego.
Dziękuję panu.
Polska zawsze była peryferyjna, zawsze była uzależniona albo od Niemców, albo od Rosjan, albo od Stanów. Nigdy nie byliśmy i nie będziemy chyba samodzielni.
Nie zastanawiałam się jeszcze, bo ani jeden, ani drugi mi nie odpowiada.
To jaki? Który?
Trzaskowski.
Najprędzej, jak mam być szczery, albo Szymon Hołownia, albo Rafał Trzaskowski.
Ciekawy głos. Tu pani?
Trzaskowskiego. Rafał Trzaskowski.
Ludzie szybko zapominają niestety. I to jest problem.
Głos.
Nie uczestniczę.
Aha. Ale no, poważnie pani, jak są wybory prezydenckie, siedzi w domu?
Od momentu, kiedy ja nawet siedziałam w komisjach przez całe życie jako członek. Od momentu, kiedy podpaliliście wysypisko, nie uczestniczę.
To znaczy, wie pan co, na pewno pan Trzaskowski.
Proszę pana, to jeszcze dużo czasu. Bardzo. Na nikogo, nie mamy kandydata.
Myślę, że Rafał Trzaskowski.
Trzaskowski. Bardzo popularny tutaj, jeżeli pytamy ludzi, to właśnie mówią pan Rafał.
Tak. No myślę, że najbardziej rozsądna chyba. Według mnie, moim zdaniem oczywiście opcja.
Oglądał pan jakąś debatę może, czy?
Tak, tą ostatnią i powiem szczerze, że jestem troszeczkę zniesmaczony tym, co usłyszałem. Może należałoby się zamiast kłótniami zająć sprawami ludzi, a nie między sobą toczyć jakieś wojenki takie niepotrzebne, moim zdaniem jest.
No Trzaskowskiego.
Tak.
Mentzen, tylko Mentzen.
Panie, zwisa mi to.
Prezydenta Polski, pani się trochę orientuje?
Trzaskowski.
Trzaskowski. Dlaczego?
Bo go znam osobiście.
Będzie nowy miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego dla rejonu ulicy Szczawińskiej i Przedwiośnie.
W Urzędzie Miasta odbyła się burzliwa dyskusja w tym temacie. W dniach od 16 kwietnia do 9 maja zgierzanie mogą zapoznać się z projektem nowego miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego. Dokument dotyczy obszaru przemysłowego położonego w rejonie ulic Szczawińskiej i Przedwiośnie, znajdującego się w dzielnicy Rudunki. Plan obejmuje teren o powierzchni około 17 hektarów, który obecnie wykorzystywany jest głównie na cele przemysłowe. Znajdują się tu m.in. zakłady należące do grupy Atlas, wchodzące w skład kompleks Rudunki w ramach Łódzkiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej. Obszar ten graniczy z innymi terenami przemysłowymi, a także z obszarami magazynowymi i rolniczymi. Zmiany planistyczne koncentrują się na fragmencie terenu znajdującego się w bezpośrednim sąsiedztwie zakładów firmy Atlas. W ramach procedury planistycznej odbyło się spotkanie z mieszkańcami w Urzędzie Miasta Zgierza, w trakcie którego omówiono dokładnie projekt nowego planu zagospodarowania. W spotkaniu uczestniczyli zgierzanie, którzy mieli dużo pytań i obaw związanych z przedłożonym projektem. Obawy zgierzan dotyczyły przede wszystkim wzmożonego ruchu, hałasu, wibracji, wpływu nowych inwestycji, które mogłyby powstać na tych terenach, na środowisko naturalne oraz warunki życia obok tych obszarów. Dłuższą, bezpośrednią relację z tego spotkania możecie obejrzeć na naszym kanale YouTube. Każdy zainteresowany mieszkaniec ma prawo zgłosić swoje uwagi do projektu planu do dnia 23 maja 2025 roku. Uwagi można przekazać w formie pisemnej oraz drogą elektroniczną. Wszelkie potrzebne i dokładne informacje znajdziecie na stronach internetowych miasta Zgierz. Zgłaszanie swoich poprawek i wniosków do projektu to szansa dla mieszkańców na realny wpływ na kształt przestrzeni miejskiej. W tym roku po raz kolejny będą realizowane inicjatywy kulturotwórcze. Wiemy już, jakie projekty zwyciężyły.
W środę 23 kwietnia odbyło się posiedzenie kapituły konkursu na Zgierską Inicjatywę Kulturotwórczą 2025 roku. I już wiadomo, jakie kulturotwórcze inicjatywy zostaną zrealizowane w Zgierzu w tym roku we współpracy z mieszkańcami. Pierwsza z nich to Festiwal Piosenki Niepolskojęzycznej Intermelody, pomysł Kacpra Nowaka. Uczestnicy wezmą udział w warsztatach wokalnych, które zakończy koncert. Druga inicjatywa to Dziecięce Interwencje Artystyczne autorki Marty Wybraniec i Joanny Wesołowskiej. Zaproponowały działania artystyczne dla dzieci, szczególnie tych z wyzwaniami rozwojowymi. Kluczem będą słowo, obraz i dźwięk. I na koniec coś, na co czeka wielu młodych zgierzan. Młodzieżowe zakończenie wakacji 2025. Konrad Zawiślak z Młodzieżowej Rady Miasta zapowiada powrót dobrze znanych atrakcji, w tym Piana Party. Organizatorzy dziękują mieszkańcom za pomysły i wsparcie, a kapitule za zaangażowanie i pomoc merytoryczną.
Zgierz tworzy kulturę razem z mieszkańcami. Do zobaczenia na wydarzeniach.
Polscy weterani wyruszyli w niezwykły motocyklowy rajd, aby upamiętnić poległych żołnierzy. Zgierz po raz kolejny stał się miejscem wyjątkowego wydarzenia. Ponad 100 motocyklistów, zarówno weteranów, jak i pasjonatów dwóch kółek, przejechało ulicami miasta, by wspólnie zgromadzić się na Placu Stu Straconych. To właśnie tam odbyła się oficjalna inauguracja szóstej edycji rajdu motocyklowego weteranów, inicjatywy, która z roku na rok zyskuje na znaczeniu i rozmachu.
Rozpoczynamy szósty rajd weteranów tutaj w Zgierzu na Placu Stu Straconym, miejscu szczególnym. Celem rajdu jest upamiętnienie żołnierzy zmarłych, poległych na misjach, które są realizowane od 1953 roku niemalże bezustannie do chwili obecnej.
Rajd motocyklowy weteranów to nie tylko pasja i podróż, to przede wszystkim hołd oddany tym, którzy poświęcili swoje życie w trakcie służby poza granicami kraju. To także wyraz solidarności z ich rodzinami oraz przypomnienie o znaczeniu pamięci i wdzięczności wobec żołnierzy i funkcjonariuszy służących ojczyźnie.
Będziemy przy każdym grobie, spotkamy się z rodzinami, spotkamy się z przedstawicielami lokalnej społeczności. Weterani są wśród nas, walczyliśmy dla ojczyzny, jesteśmy gotowi walczyć również w obronie naszego kraju.
Uroczystość rozpoczęcia zgromadziła wielu gości. Obecni byli m.in. przedstawiciele lokalnych władz, dowódcy jednostek wojskowych oraz liczni uczestnicy rajdu. Wśród nich nie zabrakło weteranów, żołnierzy, pracowników służb mundurowych.
Jestem przeszczęśliwy, że możemy się spotkać w tym gronie, gdzie w czasie naszych rozmów nie ma stopni, nie ma stanowisk, są po prostu życzliwi ludzie. Wiele słów zostało powiedzianych na temat naszych kolegów, koleżanek, których nie ma już dzisiaj wśród nas. Jesteśmy to im winni, jesteśmy im winni szacunek, jesteśmy winni im wsparcie, jesteśmy winni im pamięć.
Inicjatorem i jednym z kluczowych organizatorów rajdu jest Centrum Weterana Działań poza granicami państwa, jednostka podlegająca ministrowi Obrony Narodowej. Centrum stanowi ważne ogniwo w systemie wsparcia dla weteranów oraz rodzin żołnierzy poległych na misjach. Rajd ma na celu nie tylko upamiętnienie poległych, ale również promowanie wartości patriotycznych, popularyzację wiedzy o misjach zagranicznych, a także propagowanie bezpiecznej jazdy i aktywnego spędzania czasu.
W tym roku mamy 1620 uczestników, w tym jest ponad 500 weteranów i weteranów poszkodowanych, ponad 130 funkcjonariuszy innych służb. Dziękuję wszystkim Wam serdecznie z całego serca. Dziękuję służbom mundurowym i innym. Wszyscy jesteśmy pod jednym orzełkiem. Wszyscy służymy Tej samej fladze. Dziękuję Wam za to serdecznie jeszcze raz, bo bez Was tego rajdu by nie było.
Wydarzenie to odbywa się w kilku etapach, przebiegając przez różne regiony Polski. Dzięki tej formule uczestnicy mają okazję dotrzeć do miejsc pamięci i złożyć symboliczny hołd poległym kolegom i koleżankom. Zakończenie rajdu odbędzie się 29 maja w Gdyni podczas obchodów Ogólnopolskiego Dnia Weterana. My życzymy wszystkim uczestnikom szerokiej i bezpiecznej drogi. Jak skutecznie rozwijać firmę, pozyskać finansowanie i zdobywać rynki zagraniczne? O tym rozmawiano podczas śniadania biznesowego w Zgierzu.
Na śniadaniu biznesowym w Zgierzu przedsiębiorcy mogli dowiedzieć się, jak wykorzystać leasing jako narzędzie do rozwoju firmy.
Pokażemy perspektywę PKO Leasingu jako głównego gracza w zakresie finansowania inwestycji, pokazać możliwości, nasze produkty i szanse, które chcemy, aby nasi przedsiębiorcy wykorzystywali w zakresie finansowania swoich inwestycji.
PKO Leasing finansuje inwestycje nie tylko dużych korporacji, ale również małych firm i startupów.
Finansujemy zarówno klientów małych i średnich przedsiębiorstw, dlatego się dzisiaj tutaj spotykamy. Finansujemy korporacje, finansujemy jednostki samorządu terytorialnego, finansujemy również firmy, które dopiero powstają, tak zwane startupy.
Organizatorzy zadbali też o wsparcie dla tych, którzy myślą o ekspansji zagranicznej.
Dotacje unijne. Teraz w najbliższym czasie uruchamiamy drugą edycję projektu Polskie Mosty Technologiczne i to jest projekt wspierający mikro, małe, średnie firmy w ekspansji na rynki pozaunijne.
Aby skorzystać ze wsparcia, firma musi być polska i gotowa na eksport.
Jest najważniejsze to, żeby firma była polska, z polskim kapitałem. Takie firmy wspieramy, ponieważ jesteśmy agencją rządową.
Przedsiębiorcy dowiedzieli się także, jak budować relacje z trudnymi klientami.
Opanowanie, założenia systemowe. Cała organizacja musi wspierać proces budowania relacji z trudnymi klientami. Nie może to być skupiać się tylko i wyłącznie na jednej osobie, która danego klienta obsługuje. I myślę, że taka wewnętrzne poczucie własnej wartości, budowanie stabilnej psychiki, która w trudnych momentach będzie nas wspierać, a nie dezorganizować jakby naszą pracę i całe życie.
Jak podkreślali prelegenci, odpowiednie wsparcie i kompetencje mogą otworzyć przed firmami naprawdę duże możliwości.
Na dziś to już wszystko. Ja się z Państwem żegnam i miłego weekendu życzę. Pozdrawiam i do zobaczenia.